Magdalena Wojciechowska, witam Państwa w kolejnym programie. A dziś moim gościem jest była już dyrektor Ostrowskiego Centrum Kultury pani Ewa Matecka, ale nowa wiceprezydent Ostrowa Wielkopolskiego. Witam serdecznie, pani prezydent.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No właściwie świeżutko jest pani po konferencji, podczas której pani prezydent Beata Klimek ogłosiła, że pani będzie jej pierwszym zastępcą. Proszę mi powiedzieć, bo były trzy nazwiska, pojawiały się na giełdzie, były spekulacje, do końca było to utrzymywane w, tajemni- w tajemnicy. Pojawiło się nazwisko pani Izabeli Banach, pani Doroty Grześkowiak i pani. I kiedy pani, do pani ta propozycja od pani prezydent przyszła? Kiedy się pojawiła? Może pani zdradzić?
Ja jestem drugim zastępcą, pierwszym powołanym, drugim zastępcą prezydenta miasta.
Ale pierwszym powołanym oficjalnie, także...
Ta propozycja została mi złożona po wyborze pani Beaty Klimek na prezydenta miasta. Trzy dni po wyborze. No, miałam trochę czasu na podjęcie tej decyzji, na przeanalizowanie tej, tej, tej propozycji. No i po, po, po takim właściwie długim zastanowieniu się podjęłam się tego wyzwania i, i przyjęłam tą propozycję. I dzisiaj zostało to oficjalnie opublikowane, że jestem drugim zastępcą prezydenta miasta.
No właśnie, decyzja pewnie była trudna, bo pani przez wiele lat dyrektorowała tutaj Ostrowskiemu Centrum Kultury. To właściwie pani dziecko, można by było powiedzieć, bo pani tutaj była w tych dobrych czasach i w tych złych, gdzie budynek dzisiaj ma, naprawdę wygląda okazale, jest czym zarządzać, jest się czym pochwalić. Nie żal zostawiać? Chociaż będzie pani też pośrednio nadzorowała, prawda?
No, oczywiście, że żal, dlatego że to był rok dwa tysiące drugi, kiedy zostałam powołana na prezesa Przedsiębiorstwa Imprez Kulturalnych.
Ostrowską kulturę.
Pamiętajmy, przed O C K był, był P I K Centrum Ostrów, spółka prawa handlowego, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Pik wtedy był, tak jest.
I wtedy to już było bardzo duże wyzwanie dla mnie, ponieważ sytuacja wtedy w tego obiektu, jak i, i działalności kulturalnej tego obiektu była, powiedzmy sobie szczerze, taka, taka sobie, albo przynajmniej życząca bardzo wiele, wiele do życzenia. W związku z tym no, trzeba było szybko wziąć się za pracę i spróbować udźwignąć te, wiele tych problemów, które wówczas tam były. Spółka została zlikwidowana po czterech latach, została, nastąpiło przekształcenie tej formy organizacyjno-prawnej i w dwa tysiące szóstym roku zostało powołane Ostrowskie Centrum Kultury.
które no, mam nadzieję, takie mam poczucie, dobrze działa do dziś i, i oby tak było, oby tak było zawsze.
I oby to nie zostało, oby to nie zostało zmarnowane. Tak będziemy się przyglądać bacznie następcy, który, który będzie panią zastępował.
Natomiast sam, sam ten, ten budynek miał różne, różne dzieje, różne losy. Zawsze tam jednak była kultura, był, był teatr miejski, była kiedyś dawna strzelnica miejska. Tak więc ten budynek zawsze jest obiektem, w którym jest prowadzona działalność kulturalna.
I teraz pytanie brzmi, jak daleka lub jak bliska jest droga wiceprezydenta, właśnie wiceprezydentury do tej kultury?
Jak daleka jest droga?
Albo jak bliska?
<laughs> Jest to, jest to,
Bo pani była menadżerem, mimo wszystko była pani cały czas menadżerem, bo w pani gestii jakby leżało zarządzanie całym y, centrum.
tak, była.
Wszystkie sprawy y, najważniejsze i administracyjne, i, i, i powiedzmy imprezowe były na pani głowie. To jakby było takie preludium właściwie. Czy dzisiaj pani może powiedzieć, że to, czego pani się nauczyła, uda się pani, ma pani nadzieję, że uda się wykorzystać w tej wiceprezydenturze?
Uważam, że doświadczenie w sprawie organizowania i prowadzenia działalności kulturalnej mam duże, ponieważ w kulturze pracuję już od trzydziestu dwóch lat. W związku z tym jakby to nie stanowi dla mnie jakiejś szczególnej tajemnicy i, i uważam, że dobrze sobie poradzę w tej dziedzinie. Nowe działy, które zostały przydzielone drugiemu zastępcy prezydenta, to również sport, edukacja i zdrowie.
Zdrowie.
To są również tematy, którymi może nie tak bezpośrednio jak teraz będę musiała to robić. Zajmowała się w czasie, kiedy byłam członkiem zarządu miasta. To były lata bardzo odległe, bo to była pierwsza kadencja zarządu miasta, to są lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt cztery. I wtedy to właśnie trzeba było podejmować pierwsze trudne i zupełnie inne i nowe decyzje podczas tworzenia się zupełnie samorządów w Polsce, w tym właśnie Ostrowie Wielkopolskim.
Decyzje. I edukacja. O edukacji za chwileczkę jeszcze porozmawiamy, ale zdrowie, sport i ta wcześniej wspomniana edukacja to są trzy takie bardzo poważne, bardzo trudne i kultura oczywiście, działki. Która z nich wydaje się pani najtrudniejsza?
O, każda z nich jest bardzo, bardzo obszerna, bo, bo edukacja to blisko czterdzieści podmiotów. To są szkoły podstawowe, to są przedszkola, to są gimnazja i, i żłobek miejski.
Tysiące uczniów, setki nauczycieli, niż demograficzny, prawda?
Tysiące uczniów, <laughs> setki nauczycieli. No tak, ale, ale jakby ostro
Gdzieś tam w perspektywie nieraz likwidowanie szkół, bądź też yy, tworzenie mniejszych tak placówek.
tworzy, tak, ale ostrowska, ostrowska jakby edukacja w sensie baza edukacyjna Ma się nie najgorzej, ma się bardzo dobrze. Kadra, która zarządza ostrowskimi szkołami czy przedszkolami, również jest bardzo kompetentna i, i dobrze zorganizowana. To, na co chciałabym zwrócić taką szczególną uwagę, to kontynuacja przede wszystkim tych programów, które są realizowane w ostrowskiej oświacie, programów związanych z profilaktyką zdrowia i z lepszym rozwojem dziecka.
Czyli badanie dzieci, bo tam były też programy.
Badanie, badanie dzieci, te wszystkie programy, które są związane z, bądź z układem krążenia, z układem moczowym, z, czy z próbą zdiagnozowania złej postawy, niewłaściwej postawy dziecka i tak dalej.
Yy, czyli to jest bardzo, bardzo słuszna droga.
Te wszystkie rzeczy, które są już wdrożone, które są realizowane i na to muszą się znaleźć pieniądze.
I na to muszą znaleźć się pieniądze.
No nie wyobrażam sobie, żeby te dziedziny zostały zaniedbane, no bo wtedy właściwie sami swoim dzieciom, swoim wnukom jakby no przygotowujemy nie najlepszą przyszłość. Oto edukację, przede wszystkim o edukację trzeba zadbać, zarówno o edukację w szkołach, o edukację zdrowotną, o edukację kulturalną yy, trzeba zadbać, bo takie, takie będzie nasze społeczeństwo.
Kulturę ma Pani w jednym paluszku, yy, więc z kulturą nie powinno być problemu, tym bardziej, że kontakty na pewno zostały, zostaną yy, i myślę, że nie jedną gwiazdę uda się do Ostrowa Wielkopolskiego ściągnąć.
No,
Yy, o zdrowiu mówiłyśmy. Czy dla dorosłych też coś się znajdzie? Osób?
dla dorosłych w sensie zdrowia.
W sensie zdrowia, programy profilaktyczne?
Zostały, zostały uruchomione ostatnio, jeszcze za poprzedniej kadencji, program związany z badaniem słuchu i to jest też również akcja, która pomoże nam w zdiagnozowaniu sytuacji zdrowotnej osób dorosłych. Również wszystkie problemy związane z układem krążenia. Jest kilka takich właśnie programów, które zostały wdrożone, a dodatkowo będziemy jeszcze próbowali po zbadaniu i przeanalizowaniu sytuacji zastanowić się nad tym, jakie nowe jeszcze programy, jakie propozycje jeszcze można skierować do mieszkańców miasta, które mogłyby pomóc im w zobrazowaniu stanu swojego zdrowia.
Bo to zawsze jest problem, prawda? Albo ludzie nie mają pieniędzy, albo są bardzo długie kolejki do lekarzy specjalistów i wiele osób też rezygnuje z tych badań i czasami okazuje się, że no niesłusznie, bo, bo pewnym rzeczom można byłoby zapobiec, a na niektóre rzeczy jest już y, za późno.
Tak.
Czyli zdrowie
Albo najzwyczajniej po prostu trudno się komukolwiek wybrać do lekarza i zmobilizować, żeby sprawdzić, jak rzeczywiście stan zdrowia wygląda.
zmobilizować. Czyli nie białe soboty, a, a powiedzmy jakieś tam cykliczne programy, które są realizowane y, regularnie, przeznaczone y, do, do odpowiednich.
Takie, które by mogły objąć jak, jak najszersze grono zarówno osób dorosłych, jak, jak i dzieci. To może tylko wyjść jakby z pożytkiem dla nas, dla nas wszystkich.
Skoro o zdrowiu jeszcze mówimy, to Biuro do Spraw Rozwiązywania Problemów Uzależnień. To też jest bezpośrednio związane ze zdrowiem. Wiadomo, alkohol często równa się niepotrzebne choroby i często równa się również przemoc.
Te sytuacje patologiczne zdarzają się w każdym społeczeństwie i jak od Od tego jesteśmy, aby uruchomić takie programy, które będą starały się zdiagnozować tą sytuację i zapobiec takim problemom. Program, program antyalkoholowy to jest program, który zapobiegania te, tego typu patologiom w naszym mieście dobrze funkcjonuje i jest specjalne biuro, które tym tematem się zajmuje i jestem przekonana, że będzie dalej dobrze pracowało. Są na to specjalne środki wydzielone w budżecie miasta i w, w tym roku, w ubiegłym i w następnych budżetach takie środki muszą się po prostu znaleźć.
A kogo się uświadamia najczęściej w takich programach? Dorosłych, dzieci?
Cała rodzina powinna być objęta takim programem, bo to nie jest, y, y, to jest jakby, to jest, to jest oczywiście w szkołach i, i, i podstawowych, i ponadpodstawowych to są tematy, które dotyczą zawsze całej rodziny, bo y, choroba alkoholowa nie dotyczy tylko osoby, która której bezpośrednio dotyczy, która jest taką główną y, osoba przyczyną różnych kłopotów, problemów i patologii, ale w to jest wciągana y, cała rodzina i na tym cierpi psychika rodziny, na tym cierpi budżet rodziny.
Czy, czy w szkołach takie programy są prowadzone? Ostrowskich czy... Bo ja nie wiem jeszcze, a to jest często wstydliwa choroba.
I to są sytuacje bardzo, bardzo trudne i bardzo indywidualne i często trudne.
A ciężko też, to też rola nauczycieli, prawda, żeby oni jednak też zwracali uwagę na swoich podopiecznych, bo często najbardziej cierpią właśnie najmłodsi, czyli, czyli dzieci i, i rozumiem, że tutaj też będzie kładziony nacisk na to, aby tych nauczycieli szkolić cały czas, współpracować z nimi.
Współpraca, współpraca z pedagogiem szkolnym, współpraca z nauczycielami, dyrektorami, którzy są jakby takim pierwszym, e, pierwszym, mogą dać nam pierwszy sygnał, że coś się w domu, czy u dziecka coś się e, złego dzieje, są jakieś sytuacje trudne, czy, czy rodzą się jakieś podejrzenia co do być może kłopotów w tej rodzinie spowodowanych różnymi sytuacjami.
Kolejna sprawa, gospodarka mieszkaniowa, to też będzie Pani podlegało. Też są programy, które z powodzeniem były kontynuowane od dwóch kadencji. Jest wciąż zapotrzebowanie na mieszkania komunalne w Ostrowie Wielkopolskim i pewnie y, chyba mieszkania miejskie będą miały większe wzięcie w dzisiejszych czasach niż mieszkania od deweloperów, bo są znacznie tańsze. Jakie tutaj są pomysły? Czy już dzisiaj możemy mówić o tym, y, co się dalej będzie działo w tej dziedzinie?
Ma być uruchomiony program taniego budownictwa mieszkaniowego, szczególnie dla, dla młodych osób, te, dla oszczędnych, dla, dla takich, którzy i systematycznych. Taki program jest programem chyba dobrym i sprawdzonym, bo nie zawsze jest tak. Najczęściej właśnie tak jest, że, nie, że młodych ludzi nie stać na, na, na kredyt zwykły, bo nie są jakby zasobni albo nie są na tyle dostatecznie wynagradzani, żeby mogły stanowić dobrych partnerów do banku, który może im udzielić kredytu.
Na kredyt z banku, prawda? Nie są wiarygodnymi klientami dla banku, bo mają za niskie zarobki.
Stąd ten program dla systematycznych jest, zresztą znalazł się chyba w programie pani prezydent Beaty Klimek i stawia, stawia na rodzinę.
Stawia na rodzinę, przede wszystkim na rodzinę.
W ten sposób myślę, że uda nam się jakby to, to cierpienie i to wyczekiwanie na, na mieszkanie młodym.
No lista podobno nie jest zbyt długa, ale, ale zawsze jest i to jest tak, że jedno, jedno miejsce się zapełnia, powstaje gdzieś tam,
No na ten moment, na ten moment nie jest długa, ale sytuacja jest na tyle mobilna, że należy mieć zawsze na uwadze to, że najprawdopodobniej nigdy tak nie będzie, że, że ta sytuacja się zaspokoi, że będzie idealnie.
że będzie idealnie, że będzie wyzerowana. Tak, mieszkania socjalne to też jest problem we wszystkich gminach. Tutaj też rozumiem, że miasto pewnie będzie rozglądało się i, i analizowało.
Od mieszkań socjalnych nie można odejść, o, o, dlatego że no, jest to jakby oferta skierowana dla właśnie tych osób, których w zwyczajny sposób nie stać na własne mieszkanie czy na, czy na własny dom o tak wysokim standardzie, jakim by się chciało.
I eksmisje są też i też trzeba, miasto ma obowiązek zapewnić lokal.
I trzeba mieć za, y, możliwość zabezpieczenia lokalu dla tych osób, tak.
Kolejna sprawa to sport. Bardzo ważna działka w Ostrowie Wielkopolskim. Działają kluby sportowe, koszykówka, siatkówka i koszykówka męska i żeńska, i siatkówka, i piłka ręczna, żużel, i piłka nożna, i speedrower, tak?
Tak, speedrower. No to jest taka bardzo ta rzadka dyscyplina, bardzo no jakby sięgająca szczytów w Ostrowie Wielkopolskim.
Rzadka, rzadka dyscyplina. Żużel na rowerze.
Żużel na rowerze to, to, to jest absolutne, bardzo, bardzo wysokie notowania, z absolutnie zjawiskowa sytuacja dla Ostrowa Wielkopolskiego.
Ale wysoko chyba, tak? Ja się nie znam na sporcie, przyznaję szczerze, bez bicia.
No, sport jest taką, taką dziedziną dość
Tortem, tortem dużym do podziału, prawda? I te kawałki niestety nie zawsze są równe,
do, dużym tortem do podziału, bardzo trudna dziedzina i dość skomplikowana, bo i życzenia, oczekiwania są bardzo wysokie i bardzo różne. Ja jednak chciałabym zwrócić szczególną uwagę na to, aby zwrócić się ku dzieciom i młodzieży, ku szkoleniu dzieci i młodzieży, ku wielkiemu rozwojowi i dofinansowaniu szczególnie szkolnych klubów sportowych. Ma to być, powinna to być taka kopalnia talentów i taka kuźnia kształcenia przyszłych zawodników.
ale i dla zdrowia przecież.
I dla zdrowia, bo to jest, no, chcąc nie chcąc, inwestowanie również w zdrowie naszych dzieci, w zdrowie naszych wnuków, po to, aby miały doskonałą kondycję, i, ale dobra kondycja zdrowotna powoduje też, no oczywiście,
Dzięki temu się mniej inwestuje w, w mniej chorób, mniej pieniędzy wydawanych na leczenie.
w ostatecznym rozliczeniu oczywiście tak, ale jednocześnie też bardzo dobrą kondycję psychiczną człowieka.
Ale już jest sygnał, pani prezydent, dobry, ponieważ wszystkie orliki w całym regionie i chyba w całej Polsce, one są tak już zapełnione, że Nowe jakieś tam drużyny sportowe, gdzieś tam jakieś takie amatorskie, które chcą gdzieś tam pograć, to się muszą długo, długo wcześniej zapisywać, żeby na to boisko wejść. Czyli jest jakiś tam sygnał, że uciekamy już od tych komputerów, że jednak zaczynamy sobie cenić.
Tak, te, te orliki były takim świetnym kołem zamachowym do następnych, następnych działań i, i okazuje się, że zainteresowanie tą bazą jest, jest bardzo dobre i to, i to cieszy, bo tak długo nie będziemy wiedzieli o tym, czy, czy, czy jest jakieś zainteresowanie, na jakim poziomie sportem, dopóki się czegoś nie zaproponuje. Są orliki, się okazuje, że jest duże zainteresowanie. Są tylko dwa baseny kryte w naszym mieście, a wiem, że jest bardzo duże zainteresowanie tego typu sportem. Są hale sportowe, te, o których wiemy, i też jest bardzo duże zainteresowanie. Tak więc sport należałoby rozpatrywać jak na kilku poziomach. Na pozi-
Czyli nie najpierw sport zawodowy, a, a dzieci i młodzież.
jak najbardziej.
Rozumiem. Czyli to będzie na pierwszym miejscu.
Szkolenie, myślę, że tak, ale trzeba tutaj zachować rozsądek, rozwagę i żeby nie zaniedbać również tego sportu zawodowego, czyli te, te, te gałęzie, mówimy o koszykówce, mówimy o piłce ręcznej, ręcznej, o żużlu i o piłce nożnej.
Czyli mówimy o koszykówce, żużlu. I te sporty, jak mówią tutaj specjaliści, nie mogą, nie mogłyby funkcjonować bez wsparcia miasta.
Tak mówią specjaliści, aczkolwiek myślę, że, że nie mogą te kluby polegać li tylko na finansowaniu ze strony miasta. Muszą również zadbać o inne źródła finansowania. I to jest jakby jasne, dlatego że no, budżetu miasta na razie nie stać na to, aby w całej rozciągłości wszystkie kluby, wszystkie dziedziny sportu mogły być w pełni dofinansowane.
Bo sport to jest tak zwana beczka bez dna. Każdy jeden, prawda? To jest...
Ja myślę, że każda dziedzina to jest, jest taką beczką bez dna.
Zawsze są potrzebne pieniądze.
Tymczasem, e, tymczasem sport w Ostrowie to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko około pięćdziesiąt różnych podmiotów, pięćdziesiąt różnych organizacji, klubów, czy to klubów szkolnych, czy tych klubów zawodowych, czy stowarzyszeń. To jest pięćdziesiąt chętnych podmiotów do uzyskania dofinansowania.
I teraz ja nie mogę od Pani wymagać, żeby Pani mi powiedziała dzisiaj, bo Pani jest od kilku godzin zaledwie oficjalnie wiceprezydentem Ostrowa, jakie kwoty były przeznaczane. Myślę, że przy okazji kolejnego programu, ale rozumiem, że zamierza się Pani zapoznać z wydatkami, które były przeznaczane na kluby sportowe. Rozumiem, że będzie Pani to szczegółowo analizowała i podejmowała pewnie na nowo decyzje.
Tak, już wkrótce bardzo chciałabym się z tym zapoznać i to zrobię. No, chciałabym, aby ten system finansowania, szczególnie sportu zawodowego, był bardzo przejrzysty i transparentny, aby, tak jak już mówiłam wcześniej, system finansowania szkolenia i dzieci i młodzieży był na, na miarę naszych możliwości i żeby z tego finansowania zarówno sportu zawodowego, jak i sportu dzieci i młodzieży mógł powstać pewien przejrzysty system, aby wiadomo było, że, że kluby zawodowe mają i, i będą miały wsparcie w tych szkółkach uczniowskich, tych dziecięcych, a tak, a je,
Czyli nie trzeba będzie kupować zawodników, gdzieś tam płacić grubych pieniędzy, a będzie można dysponować, miejmy nadzieję, własnymi wychowankami.
miejmy nadzieję, a jednocześnie, żeby dzieci i młodzież miały też perspektywę w przyszłości możliwości dalszego kształcenia i dalszego szkolenia i, i trenowania swojej tężyzny i zdobytych umiejętności w tych szkółkach, w tych szkółkach sportowych, w tych klubach zawodowych później.
Dlaczego pytam?
To musi być bardzo synchronizowane i jakby czytelne dla, dla każdego.
To już na koniec, dlaczego pytam o sport? Bo przed kampanią pojawiały się sygnały, że sport w Ostrowie może yy, zniknąć. Yy, czy dzisiaj Pani powie naszym widzom?
No nie, sport w Ostrowie nie może zniknąć, nigdy nie powinien zniknąć, bo wtedy to by było y, kalekie miasto po prostu.
To jest promocja.
No,
Drużyny zawodowe, promocja dla miasta w całym kraju i nawet za granicą.
promocja, to jest promocja dla miasta, ale przede wszystkim musimy zadbać o y, dobry, zdrowy i prawidłowy rozwój mieszkańców naszego miasta.
Czyli w zdrowym ciele zdrowy duch. To już na koniec. Kiedy oficjalnie Pani zasiądzie w fotelu? Jutro?
Ja już od dzisiaj zaczęłam pracę w Urzędzie Miejskim.
Ale jutro już tak naprawdę, od, od rana, wcześniej, od godziny <laughs> rannych będzie się Pani zapoznawała, czyli czwartek.
A jutro już tak naprawdę.
To życzę wszystkiego dobrego
Swój, dzisiaj złożyłam swój pierwszy podpis na liście, na liście obecności.
na liście obecności. To życzę wszystkiego dobrego i no, zrealizowania tych założeń, aby się udało wszystko zrealizować. Droga pewnie będzie wyboista i trzeba się z tym liczyć. Także jeszcze raz dziękuję za wizytę i za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i przypominam, że moim i Państwa gościem była Pani Ewa Matecka, nowa wiceprezydent Ostrowa Wielkopolskiego.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dziękuję. A ja zapraszam na kolejny program za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.